Cześć, nazywam się Magda. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Ci 3 treningi na szybszą i skuteczniejszą utratę wagi. Każdy znajdzie coś dla siebie. Pierwszą propozycją treningu na utratę wagi jest tak zwany trening ciągły, dłuższy trening tlenowy, potocznie zwany cardio. Ten trening dzisiaj wybrała Beata. Żeby taki trening wykonać na ergometrze wioślarskim, na monitorze ustawiamy odcinki w zależności od tego, jeśli ktoś lubi czasowe bądź na dystans. Odcinek taki najczęściej ustawiamy od około 20 minut do 60. Możemy go powtórzyć w cyklu dwu- bądź trzykrotnym. Trening ten wykonujemy spokojnie, w spokojnym tempie, około 20-22 cykli na minutę. Podczas takiego treningu powinniśmy spokojnie rozmawiać, odpowiedzieć na pytania, stąd ustawienie przesłony i obciążenia nie powinien być za wysoki, około trzeciej, czwartej przesłony. Trening ten powinien sprawić dużą przyjemność, dużo satysfakcji. Podczas takiego wolniejszego treningu spalimy ogrom kalorii. Ustawiając trening ciągły, na monitorze wybieramy opcję Select Workout, następnie New Workout, wchodzimy w pozycję Single Time, ustawiamy odcinek 40 minut, dodając plus, zatwierdzamy i trening gotowy. Można wiosłować. Drugą propozycją treningu jest trening interwałowy. Trening ten jest już troszeczkę dla bardziej zaawansowanych osób. Charakteryzuje się on większą intensywnością i mocą wykonania. Żeby ustawić taki trening, ustawiamy najczęściej odcinki bądź też dystans. Odcinki gdzieś od około 20 sekund do minuty, minuty 15. Przerwa pomiędzy tymi odcinkami jest dużo mniejsza. Trening ten charakteryzuje się dużo większą mocą, dużo większym tempem wykonania. Muszę zaznaczyć, że trening ten już przestaje być trochę przyjemnością. Musimy wyjść ze swojej strefy komfortu, przełamać trochę barier, żeby tych kalorii spalić jeszcze więcej. Chcąc ustawić na monitorze trening interwałowy, wybieramy Select Workout, New Workout, Intervals, Intervals Variable, wybieramy czas i w tym momencie ustawiamy dany odcinek, czyli w naszym przypadku 20 sekund, przerwa 10 Zatwierdzamy. Chcąc powielić odcinek, naciskamy znowu time i tylko zatwierdzamy tyle razy, ile potrzebujemy dany odcinek. Aby zakończyć ustawianie i rozpocząć trening, wciskamy po prostu No More Intervals. Trening gotowy. Moją trzecią propozycją treningu na szybszą utratę wagi jest trening mieszany, który łączy ze sobą trening cardio z treningiem interwałowym. Trening ten już przeznaczony jest dla osób bardziej zaawansowanych, ze względu też na opanowanie techniki wioślarskiej. W tym treningu łączymy odcinki cardio, czyli około 2-3 minut z treningami interwałowymi. Powtarzamy to w cyklach 5 do 8 razy. Tu już ten trening też wymaga od nas większego zaangażowania, większej mocy i intensywności.